Firma ELKOSMITO przygotowała programowalny sterownik SCLL1. Sterownik dostępny jest w dwóch wersjach na 230 V lub na 12-24 V. Posiada 8 wyjść PWM oraz 4 wejścia. Programowanie odbywa się przy pomocy przycisków na panelu sterującym i wyświetlacza. Układ obsługuje 29 komend, z których można zbudować 80 programów. Każdy z programów może składać się aż z 1000 komend. Dodatkowo wbudowane są liczniki czasu, również do dyspozycji programisty. Liczników jest 48. 16 z nich liczy w milisekundach, 16 w sekundach, 16 w minutach. Liczniki można zatrzymać oraz traktować jako zmienne. Możliwość tworzenia pętli, sprawdzania stanu licznika, możliwość zatrzymywania, ustawiania i innych operacji pozwala na niesamowicie dużo różnych efektów, które można stworzyć przy pomocy tego sterownika. Układ może posłużyć jako sekwencyjny sterownik oświetlenia LED i zostać wykorzystany przy reklamie w domu i w wielu innych przypadkach, gdzie jest możliwe sterowanie PWM. Programowalne wejścia i wyjścia dają bardzo duże możliwości od tworzenia po prostu sekwencji przełączania po bardziej złożone układy przełączające, takie jak przełączniki bistabilne, astabilne, astabilno-bistabilne, sekwencyjne i wiele, wiele innych. Widzimy, jak wygląda sam sterownik SCLL1. Menu jest w języku polskim i nie powinno sprawić nikomu problemu. Przywróciliśmy właśnie ustawienia domyślne, ponieważ wtedy dostępna jest sekwencja testowa automatycznie napisana w programie numer 80. W nawiasach podano, z jakiej ilości komend składa się dany program. Programy można przeglądać na wyświetlaczu, modyfikować, zmieniać, dopisywać itd. Zapisywane są w stałej pamięci flash, co oznacza, że nie jest wymagana żadna bateria na podtrzymaniu. Zaraz uruchomimy program i pokażemy, jak działa sekwencja testowa. Warto zauważyć, że program można uruchomić na trzy sposoby. Jeden to bezpośrednio, drugi z możliwością podglądu na LCD, a trzeci z możliwością wolnego podglądu na LCD, co ułatwia jego prześledzenie.
Widzimy, że przetwarzanie jest dość wolne. Aby to zmienić, wystarczy dodać jedną komendę do programu. Zobaczmy, jak to się robi. I oto efekt zmian. Można także zrobić, aby tylko wybrane wyjścia przyspieszyły. Zobaczmy. Tym razem wyjście 3 i 6 rozjaśnia się wolniej, bo tak ustawiliśmy. Teraz pokażemy sobie, jak wygląda przetwarzanie programu z możliwością podglądu na LCD. Szybkie przetwarzanie na LCD.
oraz wolne przetwarzanie na LCD. Pokażmy sobie jakiś bardziej rozbudowany efekt uzyskany na układzie SCLL1. Widzimy, że budowanie bardziej złożonych efektów też jest możliwe i nie jest skomplikowane. Ten akurat efekt dostępny jest w instrukcji obsługi. Wejścia zewnętrzne można wyzwalać także przyciskami. Wejście pierwsze, przycisk z lewej, a potem 2, 3 i 4 zgodnie z ruchem wskazówek zegara, nie licząc przycisku środkowego. Dzięki temu możemy bez podłączania czegokolwiek na wejścia przetestować napisany program. Tutaj słabo widać, ale tam jest listwa z wejściami do podpięcia zewnętrznych włączników. Jednym z bardziej znanych efektów jest płynne rozjaśnienie schodów, jak wchodzimy i jak schodzimy, a po określonym czasie ich wygaszenie. Ten sterownik z tym problemem radzi sobie bez kłopotu. Spójrzmy. Wchodzimy z jednej strony i samo światło gaśnie po określonym czasie. Oczywiście włącza się od razu jeszcze raz, bo naklikaliśmy przyciskami. Można zablokować, żeby się nie włączało w takim przypadku ponownie, ale nie jest to akurat celem tego filmiku, aby demonstrować każdą możliwość.
Może teraz coś ciekawszego, czyli sekwencyjne przełączanie dwoma przyciskami. Jednym wciskamy, listwy zapalają się w jedną stronę, drugim przyciskamy, zapalają się w drugą stronę. Efekt nie jest trudno uzyskać. Zobaczmy. Mamy uruchomione jedno wyjście i zaraz klawiszami przerzucamy na kolejne lub poprzednie. I tak oto kończymy naszą prezentację. SCLL1 można wykorzystać na mnóstwo sposobów. Tylko od Państwa zależy, gdzie znaleźliby Państwo dla niego zastosowanie. Dziękujemy za uwagę.